Pan Samochodzik. Sztolnia HEXE. Rozdział 8. Paweł zgodził się na spotkanie jutro w południe, powiedziałem do Kusego, kiedy wyszliśmy z sal z kąpielami leczniczymi. Będziemy musieli się zwolnić z zabiegów. I zorganizować prowiant, dodał Kusy. Ja się tym zajmę, a ty załatw zwolnienie. Kierowniczka Cezara cię lubi. Przy obiedzie przedstawiliśmy towarzystwu nasze plany na następny dzień. Klara przyglądała nam się z uśmiechem, a Basia, Danusia i Zdzisław spojrzeli tylko po sobie. Po posiłku poszedłem do kierowniczki. Od innych pensjonariuszy wiedziałem, że niechętnie ich przyjmowała, obawiając się niezasadnych, jej zdaniem, skarg na oferowane usługi. Mnie przyjęła natychmiast. Zaprosiła, żebym usiadł w fotelu przy niskim stoliku. Nawet nie słuchała mojego sprzeciwu i przyniosła po chwili dwie kawy cappuccino. Pana serce działa jak trzeba, więc łagodna kawa panu nie zaszkodzi, powiedziała siadając i zakładając nogę na nogę. Kolana zgrabnych nóg wystawały ponad wysokość blatu stolika, a ona patrzyła na mnie z życzliwym uśmiechem. Słucham, co tym razem pragnie pan uzyskać? Zapytała. Chciałbym jutro ze współlokatorem pójść na wycieczkę w góry, odpowiedziałem. Czemu akurat jutro, a nie w sobotę czy w niedzielę? Z kolegą czujemy się trochę jak duże dzieci i tak sobie wymyśliliśmy. I to, co chcecie, musicie mieć natychmiast. Domyśliła się. Tak, przyznałem. W pana pracy pewnie nauczył się pan pokonywać wszelki opór. Nie rozumiem, przyznałem się. Jestem muzealnikiem. Tak, tak, kierowniczka roześmiała się. Wiem coś o tym, trzymając uszko filiżanki upiła mały łyk kawy zalotnie spoglądając w moją stronę. Chyba doszło tu do jakiegoś nieporozumienia, protestowałem. Panie Tomaszu, całe uzdrowisko aż huczy od tego, kim pan jest naprawdę. Ciekaw jestem kim? Szpiegiem. Co? Ma pan dziwny samochód, był pan zaplątany w udział w tej kradzieży w pociągu, teraz dołączył do pana kolega, przyjeżdżał tu młodzieniec z policji. Mam mówić dalej? To plotki. Zaprzeczałem. Panie Tomaszu, kierowniczka nachyliła się w moją stronę, tak że nasze twarze dzieliło zaledwie 10 centymetrów. Pan jest tak uroczym i przystojnym mężczyzną. Chętnie mogę z panem współpracować. Wyszeptała. Wiem, że pani Klara zwróciła teraz uwagę na tego Angola. To naprawdę nie tak. Broniłem się.
Kupił jej pan kreację, a teraz ona tak się panu odwdzięcza? Mężczyźni, nawet szpiedzy potrafią być tak naiwni? Przecież inny na pana miejscu walczyłby o miejsce u boku Klary, ma pan prawo. Pan przyjął to tak spokojnie, jakby to była jakaś gra. Jakaś? No przecież szpiegowska. Nie jestem Jamesem Bondem, a praca szpiegów wygląda zupełnie inaczej. Skąd pan to wie? Wiedziałem, że teraz sam się wpakowałem w pułapkę i żadne rozsądne argumenty nie trafią już do wyobraźni kierowniczki. Pozostało mi tylko grać narzuconą mi rolę. Westchnąłem. Dobrze, odezwałem się poprawiając klapy marynarki. Prowadzę pewną dyskretną grę. Podejrzenia co do mojej osoby nie przeszkadzają mi, ale wolałbym, aby pani w miarę swoich możliwości uciszała wszelkie plotki. Tak, oczywiście, kierowniczka poważnie kiwała głową. Lepiej też, aby pani swoje spostrzeżenia zachowywała dla siebie. Kiedy tylko pani pomoc będzie mi niezbędną, to o nią poproszę. Dobrze? Oczywiście, kierowniczka wstała, co i ja uczyniłem. Dziękuję za kawę, była pyszna. Do widzenia, ukłoniłem się i wyszedłem. Kusy czekał na mnie w holu i razem zeszliśmy do Szczawna po drobne zakupy. Wieczorem był dancing, a w piątek mogliśmy wracać do kwater trochę później. Kusy jednak z Basią i Danusią wrócili wcześniej. Zdzisław próbował znaleźć sobie nową tancerkę, a ja i Henry tańczyliśmy z Klarą. Anglik opowiadał o swoich podróżach służbowych do Afryki i Indii, gdzie oprócz podpisywania kontraktów zajmował się udziałem w polowaniach. Tomaszu, polujesz? Zapytał mnie. Chciałbym, żeby polowania miały w sobie coś z przygody, a nie tylko wyjście na ustaloną pozycję strzelecką przygotowaną przez przewodnika, wprost na wystraszone zwierzę, odpowiedziałem z przekąsem. Proponujesz powrót do idei polowań z łukiem i włócznią? Kpiła Klara. Poznałem kiedyś człowieka, który uznałby ten pomysł za bardzo dobry. Był myśliwym, chodził na łowy z archaiczną dubeltówką i wszyscy nazywali go Winnetou. Byłeś hipisem, że interesowałeś się Indianami? Mieliście imiona w stylu mówiący kamień i tropiliście zwierzynę idąc za złamanymi źdźbłami trawy? Owszem, miałem imię i tropiliśmy w lesie złodziei. Jakie miałeś imię? Szara Sowa. Bardzo trafnie dobrane, Henry grzecznie pokiwał głową. Sowa potrafi dostrzec w mrokach rzeczy niedostrzegalne ludzkim okiem, zauważyła Klara. Ty tak potrafisz?
Tak mi się zdaje. I dotyczy to także mrocznych zakamarków ludzkiej duszy. Niekiedy mi się to udaje. Zbliżała się 22 i postanowiliśmy wrócić do cesarza. Szliśmy we trójkę pod górkę i z daleka słyszeliśmy zbliżające się do naszego domu syreny, potem dostrzegliśmy błyski świateł alarmowych. To przy waszym domu, zauważył Henry. Chyba to pożar, bo widzę strażaków. Przyspieszyliśmy, a na drodze jak strumyki do wielkiej rzeki ludzi przyłączali się inni kuracjusze ze Szczawna ciekawi, co się stało. Mój niepokój rósł z każdą chwilą, kiedy zauważyłem, że powstałe zamieszanie rozgrywa się przy oknie mojego pokoju. O, Boże! Krzyknęła Klara. Instynktownie cofnąłem się. O co chodzi? Zapytałem, starając się, żeby w moim głosie nie wyczuli niepokoju. Kto wtyka nos w nie swoje sprawy, tego spotyka surowa kara, stwierdził zachrypnięty głos. On pierwszy zaatakował z wysoko uniesionym łomem. Zrobiłem unik, przeszedłem obok niego chwytając za uzbrojoną dłoń. Prostą dźwignią sprawiłem, że puścił żelastwo, a potem wciąż blokując jego ruchy obróciłem się i użyłem go jako tarczy przed atakiem drugiego łomiarza. Ten trafił kumpla w brzuch. Rozległ się jęk, a napastnik rzucił broń szepcząc, przepraszam. Puściłem rannego i czekałem, co zrobi ten z siekierą. Zamachnął się. Schyliłem się i prostym chwytem rzuciłem go na ziemię. Zdarłem mu kominiarkę, potem temu rannemu. Trzeci nawet się nie bronił. Przyjrzałem się ich twarzom. Nie znałem ich. Kto was nasłał? Zapytałem, podnosząc łom. Leżeli na drodze czekając, co zrobię. Milczeli. Wiem, kto to zrobił, pokiwałem głową. To był Burczyk i policzę się z nim. Z wami też, jeśli jeszcze raz wejdziecie mi w drogę. Dobranoc. Zły rzuciłem łom w krzaki i poszedłem do swojego domku. Następnego dnia miałem spotkać się z panem Tomaszem, ale tej nocy musiałem zrobić jeszcze jedną rzecz. Zjadłem kolację i zdrzemnąłem się. Potem ubrałem się w swój mundur, do pasa przypiąłem kaburę z pistoletem i korzystając z ciemności nocy wykradłem się do lasu. Spędziłem tam kilka godzin, aż nabrałem pewności co do swoich podejrzeń. Wróciłem po świcie i zmęczony rzuciłem się na tapczanik. Zasnąłem natychmiast. Obudził mnie budzik i prawie natychmiast wyjechałem w kierunku Wałbrzycha. Czekała mnie długa droga i śniadanie postanowiłem zjeść na trasie.
Na gzymsie fasady Cezara stała Basia. Była w koszuli nocnej, szlafroku i pierwszy raz widziałem ją bez jej beretu, pod którym, jak się okazało, okrywała starannie skręcone loki. Jej odzienie powiewało na łagodnym wietrze, a ona jęczała, rozpaczliwie trzymając się rynny przecinającej gzyms, po którym zakradała się do okna mojego pokoju. Znajdowała się pośrodku 3-metrowej przestrzeni między otworami okiennymi. Strażacy rozłożyli na ziemi pod Basią materac, na który mogła skoczyć, ale ona się bała. Drabina, jaką mieli strażacy, była za krótka, by sięgnąć na wysokość 12 metrów i trzeba było czekać na sprowadzenie specjalnego wozu z wysięgnikiem. Kusy wyszedł na parapet naszego okna. Widzowie wstrzymali oddech. Niech pan się nie wygłupia, krzyczał przez megafon dowódca strażaków. Kusy nie zwracał na to uwagi, tylko twarzą do ściany, dostawiając do siebie stopy zbliżał się do Basi. Gdy jej dotknął, tłum westchnął. Objął ją i dało się słyszeć pierwsze szlochania. Łagodnie przyciągnął ją do siebie. Coś jej szeptał do ucha. Delikatnie oderwał jej dłonie od rynny i przytrzymując Basię jak dziecko, przy piersi, przewrócił się na plecy, tak że po sekundzie oboje lecieli na materac rozłożony przez strażaków. Miękko zapadli się w fałdę materiału, skąd wyciągnęli ich strażacy i pielęgniarze z karetek. Lekarze badali Basię, bo Kusy wstał uśmiechnięty i przyjmował gratulacje. Zemdlona Basia została zaniesiona do ambulansu. Podejrzewałem, że jej złe samopoczucie było bardziej efektem wstydu, jakiego doznała, niż upadku. Przecisnąłem się między ludźmi do Kusego. Jak się czujesz, bohaterze? Zapytałem, gratulując mu odwagi. Dobrze, odpowiedział. Co ona robiła na tym gzymsie? Umówiłeś się z nią na Tomaszu. Kusy spojrzał na mnie z wyrzutem. To nie w moim stylu. Słowo? Jestem cywilizowanym człowiekiem, roześmiał się Kusy. Po co miałbym kazać jej iść oknem, skoro są drzwi? Ruszyliśmy do wejścia do Cezara. Widziałem, że Klara i Henry zniknęli gdzieś w tłumie. Wróciliśmy do swojego pokoju i kiedy obaj byliśmy już przygotowani do snu, w pidżamach, a spod naszego okna odjechali strażacy, ktoś zapukał do drzwi. Kusy podszedł, uchylił je, a potem otworzył szerzej. Proszę, oczywiście, że może pani wejść, powiedział. Nie spodziewałem się wizyty żadnej niewiasty w nocy, w naszym pokoju.
Zaniepokojony zakryłem kocem pościel i usiadłem na brzegu tapczanu. To była kierowniczka Cezara. Przysiadła na parapecie i patrzyła na nas. Pierwszy raz mam takich numerantów, oznajmiła. Czy wy, szpiedzy, nie macie jakiegoś swojego ośrodka wypoczynkowego? Kusy spojrzał na nią zaskoczony. Mrugnąłem do niego, dając znak, żeby nie podejmował dyskusji na ten temat. Panie Zenonie. Kierowniczka groźnie spojrzała na Kusego. Pani Basia szła do pana na schadzkę. Co? Kusy zerwał się z tapczanu. To oficjalna wersja, kierowniczka uspokoiła go gestem. Tak naprawdę chciała sprawdzić, co pan, szpieg, robi. Nikt w całym Cezarze nie wie, jak mieszkacie, co robicie wieczorami. Jedynym wyjściem było zajrzenie przez okno. Co pan, panie Zenonie, jako człowiek honoru powinien teraz zrobić? Kusy zdezorientowany bezradnie rozłożył ręce. Mnie się już chciało śmiać, bo miałem przeczucie, do czego zmierza kierowniczka. Nie wiem, rzekł Kusy i pytająco zerknął na mnie. Czy Basia ci się podoba? Zapytałem go. Pan Tomasz to dżentelmen, który w lot zrozumiał moje intencje, pochwaliła mnie kierowniczka. Może pan wytłumaczy panu Zenonowi, jak mężczyzna mężczyźnie, o co mi chodzi? Tak, zgodziłem się. Dziękuję, kierowniczka posłała mi promienny uśmiech. Robicie dużo zamieszania, jakbyście nie byli prawdziwymi szpiegami, powiedziała wychodząc. Moglibyście znaleźć sobie spokojniejsze zajęcia. Mamy dobrze wyposażoną bibliotekę. Kiedy zamknęła drzwi za sobą, Kusy pokręcił głową na boki, jakby właśnie zszedł z ringu po walce z bokserem wagi superciężkiej i próbował otrząsnąć się po serii ciosów. O co chodzi z tymi szpiegami? Zapytał po chwili. Wszyscy tu uważają nas za podejrzanych osobników, wyjaśniłem. Już wcześniej zauważyłem, że Basia i Danusia mnie śledzą, ale nie przywiązywałem do tego większej wagi i to był błąd. Ktoś ci pomógł, rozsiewając taką plotkę. Tak i wiem kto. Nie wiem tylko w jakim celu. Klara? Tak, przyznałem. Co ja mam teraz zrobić z tą Basią? Chyba nie każesz mi. Prawie zadrżał z przerażenia. Chyba nie masz innego wyjścia, roześmiałem się. Zasnąłem szybko, ale kiedy rano ujrzałem twarz Kusego, widziałem, że on spał źle albo nie spał wcale. Na śniadanie wypił dwie kawy. Przy posiłku panie ostentacyjnie nie odzywały się. Zdzisław próbował rozładować atmosferę swoimi kawałami, które nikogo nie bawiły.
Około 9:00 spakowaliśmy z Kusym do jednego chlebaka nasz prowiant i wyszliśmy na górską wycieczkę. Może górską to za duże słowo, ale w naszym wieku taki spacer był już niezłą wyprawą. Ze Szczawna wyszliśmy do głównej drogi prowadzącej do Wałbrzycha. Przeszliśmy na drugą stronę i za znakami niebieskiego szlaku ruszyliśmy pod górkę, przez wilową dzielnicę. Podziwialiśmy ładne domy i widok ze zbocza, który się za nami otwierał. Po pół godzinie doszliśmy do płaskowyżu, na który prowadziła aleja lip i gdzie stał kościół. Stanęliśmy przy nim, rozglądając się za kolejnymi znakami, które tu się urywały. Wyjąłem mapę i pochyliliśmy się nad nią. Trzeba iść w kierunku. Kusy zerknął na mapę. Konradowa, wskazał w kierunku budynków. Tylko którędy? Na skróty przez łąkę czy tą polną drogą? Tam widzę nasyp kolejowy, więc proponuję iść przez łąkę, bo według mapy szlak prowadzi pod wiaduktem. Przeczucie mnie nie myliło i szybko dotarliśmy ścieżką obok gospodarstwa do szosy i do ceglanego wiaduktu. Idąc pod torami, za nimi na betonowym słupie latarni zobaczyliśmy niebieski pasek. Znowu szliśmy między domkami i eleganckimi willami skrytymi za żywopłotami, siatkami i wysokimi murami. Oszczekiwały nas psy pilnujące posesji, ludzie ciekawie zerkali na turystów. Doszliśmy do lasu. Na obrzeżu wysokie sosny tworzyły parasol nad połaciami mchu. Przez to zielone królestwo, środkiem, początkowo przez płytki jar, prowadziła ścieżka. Przysiadłem na zielono-białym szlabanie i napiłem się wody mineralnej. Kusy wyjął scyzoryk z chlebaka i poszedł między drzewa. Wrócił po kilku minutach z dwiema wygodnymi laskami zrobionymi z suchych gałęzi. Chyba nam się przydadzą, powiedział, uśmiechając się. Po przejściu około 300 metrów weszliśmy do lasu mieszanego. Cały czas wędrowaliśmy leśną drogą. Przeszliśmy przez dolinę jakiegoś strumienia i znaleźliśmy się u podnóża góry Chełmiec, mającej wysokość 850 metrów NPM. Z daleka widzieliśmy krzyż milenijny na szczycie. Teraz byliśmy na drodze pokrytej starą dziurawą powierzchnią asfaltową. Usiedliśmy na moment, by odpocząć przed wędrówką, jaka nas czekała. Widzieliśmy strome zbocza i drogę wznoszącą się spiralą wokół góry. Gdzieś w oddali słyszeliśmy nawet odgłos pracującego silnika. Idziemy? Kusy niepewnie zerknął ku górze. Nie mamy wyboru, poklepałem go po ramieniu.
Podpierając się laskami wspięliśmy się do kolejnej drogi, którą musieliśmy przejść około 400 metrów do jeszcze bardziej stromego podejścia. Teraz przydały nam się laski. Czułem, że z każdym krokiem serce biło mi szybciej i mocniej. Przystawałem co kilka kroków, by obejrzeć się na piękne widoki. Między pniami sosen można było dostrzec panoramę Wałbrzycha. Wchodziliśmy może kwadrans i dotarliśmy do leśnej drogi wysypanej skalnym tłuczniem. Na lewo od nas, za zakrętem drogi i gałęziami krzaków głogu, ujrzeliśmy samochód terenowy Henry'ego. Obok niego stał strażnik leśny i chyba wypisywał mandat. Chodźmy, nim nas zobaczą, pociągnąłem Kusego. Myślisz, że Klara namówiła go na wycieczkę? Tak. Uznała, że nasza niespodziewana wyprawa jest podejrzana i postanowiła to sprawdzić. Henry oczywiście z ochotą przystał na propozycję wspólnego wyjazdu, bo przecież nie zdecydowaliby się na spacer. Rozejrzeliśmy się w poszukiwaniu kolejnych znaków, ale niczego nie widzieliśmy, za to przed nami był kolejny stromy stok. To może być ta dróżka, Kusy wskazał wjazd pod górę. Nie widać tam znaków. Pójdziemy naokoło, a może wcześniej spotkamy Pawła. Możemy wejść na szczyt tędy, Kusy wskazał na mapie szereg zielonych kresek oznaczających inny szlak prowadzący na szczyt. Za sobą słyszeliśmy oddalające się warczenie auta Henry'ego. Czyżby zrezygnował z dotarcia na górę? Po 10 minutach znaleźliśmy się pod stromą skarpą, w której była wąska wyrwa i po odsłoniętych korzeniach drzew, jak po schodach, można było rozpocząć wspinaczkę zielonym szlakiem. Podejście 100 metrów po stromiźnie, ocenił Kusy. Jego słowa potwierdzały oznaczenia szlaku widoczne na drzewach. Szybko wchodziliśmy pod góry jakby uskrzydleni wspaniałymi widokami. Wchodzenie tu jakoś nas już tak nie męczyło, a może czuliśmy zbliżający się koniec wędrówki. Jeszcze raz minęliśmy oznaczenie początku kolejnej setki stromego podejścia i nieoczekiwanie szybko znaleźliśmy się na szczycie Chełmca. Stał tu biały, metalowy krzyż milenijny i ruiny schroniska imienia Mieczysława Orłowicza, w którego wieży umieszczono jakieś urządzenia radiowe. Usiedliśmy na ławce przy palenisku. Kusy wyjął cygaretki i zapaliliśmy, nadstawiając spocone twarze do słońca i podmuchów chłodnego wiatru. Dzień dobry panom. Nagle usłyszałem głos Pawła. To on był tym strażnikiem leśnym, który wypisywał mandat Henry'emu. W lesie, między drzewami stał czterokołowy pojazd z kierownicą jak w motocyklu. Mój podwładny był uśmiechnięty. Doskonale prezentował się w mundurze. Z niesmakiem zauważyłem, że u pasa miał kaburę z pistoletem.
To po co? Zapytałem, wskazując na broń. Część ekwipunku, odparł skruszony. Nie gniewasz się? Paweł zwrócił się do Kusego. Tak musiałeś zrobić, Kusy wzruszył ramionami. Co za różnica, skoro obaj oszukiwaliśmy. Opowiadaj, coś robił w Niemczech. Paweł zdążył nam wszystko opowiedzieć, nim na drodze usłyszeliśmy ludzkie głosy. Paweł szybko nałożył kask. Na czele pochodu maszerowała Klara, za nią szli Henry, Basia i na końcu, zlany potem Zdzisław. Kiedy Klara zobaczyła nas rozmawiających z Pawłem, podparła się pod boki. Im też wlepi pan mandat? Groźnie zapytała. Za co? Zdziwił się Paweł. Klara na chwilę stropiła się. Tomaszu, nie rozmawiaj z tym panem, oskarżycielsko palec wycelowała w Pawła. Ten pan nie potrafi uszanować dewizowego turysty. Przecież nie wszyscy mają kondycję, żeby na piechotę włazić na jakąś górę. Zagranicznego turystę zachęcałbym do wycieczek pieszych po naszym pięknym kraju, odpowiedział Paweł. Nie wolno wjeżdżać samochodem do lasu. A pan jak tu dotarł? Kłóciła się Klara. Klaro. Uniosłem dłoń w pojednawczym geście. Porozmawiam z panem. Wziąłem Pawła pod rękę i odeszliśmy na bok. Odprowadziłem Pawła do jego czterokołowego motocykla. Czemu ukrywasz twarz? Zapytałem go, patrząc wymownie na kask. Ten Anglik. Słowa Pawła na moment utonęły w ryku uruchamianego silnika. Widziałem go w Osnabrück. Paweł zjechał w kierunku miasta. Z Kusym nakarmiliśmy niefortunnych turystów nieprzygotowanych na taką wycieczkę. Po półgodzinnym odpoczynku ruszyliśmy żółtym szlakiem w dół, do przełęczy Rosochatki. Tam Henry zostawił swój samochód, którym zjechał ze swoim towarzystwem do Boguszowa. My z Kusym poszliśmy dalej na piechotę. Jak to się stało, że oni tak szybko zjechali do przełęczy i potem wrócili na górę? Zastanawiał się Kusy. Może Henry zostawił ich i zjechał sam? Zastanawiałem się. Musiałby być bardzo wysportowanym człowiekiem, żeby ich dogonić. Pokiwałem głową, przyznając, że rzeczywiście postać Henry'ego wymagała naszej uwagi. Doszliśmy do mostku nad nieczynną linią kolejową, tą samą, która kiedyś dochodziła do Konradowa. W ciągu 20 minut znaleźliśmy się w granicach administracyjnych miasta. Maszerowaliśmy po chodniku, ale zmęczeni zwolniliśmy, a kiedy doszliśmy do głównej ulicy, wzrokiem szukaliśmy ławeczki. Kusy dojrzał pijalnię piwa, gdzie usiedliśmy pod ogromnym parasolem. Kusy zamówił piwo, a ja sok. Co o tym wszystkim myślisz? Zapytał Kusy, ocierając usta z piany. Hexekessel to zasypana sztolnia kompleksu Riese. Najpewniej dotąd nierozpoznana i zastanawiam się, gdzie jej szukać.
Paweł uważa, że w rejonie, gdzie zamieszkał. Może ma rację. A ten znak? Zgadzam się z koncepcją Pawła, że to mapa i klucz prowadzący do skrytki. Kiedy Paweł opowiadał nam o swoich przygodach w Niemczech i narysował znak ze świecznika, przypomniałem sobie, że podobny symbol widziałem gdzieś w cesarzu. Cały czas próbowałem sobie przypomnieć, w którym dokładnie miejscu mogło to być. Jak myślisz, ile jest warte to, co tam ukryto? Kusy przerwał moje rozmyślania. To mogą być rzeczy bezcenne. Jeżeli są to rzeczywiście skarby zrabowane przez nazistów na terenie Bałkanów, to mogą to być zabytki greckie, rzymskie, bizantyjskie, tureckie. Ociekające złotem i drogimi kamieniami, rozmarzył się Kusy. Pamiętaj, że równie cenne, a niekiedy cenniejsze są papirusy, pergaminy, stare księgi. Kusy zamyślił się. Bardzo zależy ci na odzyskaniu skarbów, ale czy zrobisz wszystko, by ukarać Marlona? Upewniał się. Zawarliśmy układ, przypomniałem mu. Jeżeli będziemy lojalnie współdziałać, to zaprowadzimy go za kratki. Kusy pokiwał głową wyraźnie zadowolony z mojej odpowiedzi. Chyba musisz zrobić jeszcze jedną rzecz, przypomniałem Kusemu. Co takiego? Zdziwił się. Wymownie spojrzałem na przechodzącego po chodniku mężczyznę z bukietem kwiatów w dłoni. Naprawdę muszę? Kusy pytał z nadzieją, że powiem nie. Dla dobra sprawy, uśmiechnąłem się. I kup sobie jakieś miętowe dropsy, bo kobiety nie lubią zapachu piwa. Wyszliśmy z pijalni. Zapytałem Kusego, czy chce, żebym mu towarzyszył. Uprzejmie podziękował za moją pomoc i rozeszliśmy się w przeciwnych kierunkach. Jeszcze prawie godzinę szedłem, nim dotarłem do cesarza. Wykąpałem się, przebrałem i zszedłem na kolację. Przy stole byli tylko Zdzisław i Danusia. Nie odzywali się słowem. Pierwszy raz zdarzyło mi się zastygnąć z kubkiem przytkniętym do warg. Stało się tak, gdy w jadalni usłyszałem brawa. Obejrzałem się w kierunku wejścia. Do naszego stolika szli trzymając się za ręce Basia i Kusy. Ona była już w berecie i, zapatrzona w niego, ściskała bukiet kwiatów.